Tu Aspiracje, podcast przygotowany z myślą o wszystkich tych, którzy stoją dopiero przed wyborem uczelni i kierunku studiów, ale i także dla tych, którzy po prostu ciekawi są tego, czym zajmują się studenci Akademii Sztuk Pięknych imienia Władysława Strzemińskiego w Łodzi. W tym podcaście dowiecie się więcej o kierunku edukacja artystyczna w zakresie sztuk plastycznych. Opowie o nim absolwentka Barbara Olejarczyk z pracowni Krzyżówka Studio. Widzieliście logotyp firmy Kubota? Albo klubo kawiarni Kipisz? To właśnie jej dzieło. Zapraszam do słuchania. Marta Pokorska-Jurek. Jesteśmy w pracowni Barbary Olejarczyk, w pracowni Krzyżówka. Barbara Olejarczyk prowadzi własną markę Krzyżówka. Zajmuje się brandingiem, zajmuje się projektowaniem logotypów, okładek i wielu, wielu innych rzeczy. Dzień dobry, Basiu.
Dzień dobry. <laughs>
No dobrze, to powiedz pokrótce, czego się można od Ciebie spodziewać i po Twojej pracowni, czym się zajmujesz?
Po mnie się można spodziewać wszystkiego. No, żyjemy w takich czasach, gdzie projektant graficzny czy projektantka graficzna mm, muszą umieć tak naprawdę bardzo wiele rzeczy. Także każde umiejętności tutaj są jak na wagę złota i takie rzeczy, o których nie myślałam nawet, że mi się przydadzą w, w mojej pracy zawodowej, przydają mi się w najmniej właśnie oczekiwanych takich momentach i zazwyczaj ratują mi skórę.
A czym w zasadzie jest kierunek sztuki wizualne? Myślę, że on odpowiada w ogóle na bardzo wiele potrzeb współczesnych czasów i myślę, że może być jednym z wiodących, ponieważ kiedy sama przeglądałam ogłoszenia o pracę, to poszukiwania osób, które zajmują się komunikacją wizualną, grafiką jest szalenie dużo.
I właśnie tutaj dlatego sztuki wizualne to jest taki kierunek, który jest bardzo ogólny i można sobie dotknąć w zasadzie każdej dziedziny sztuki. I to jest właśnie zajebiste, że można sprawdzić, co się chce zrobić w życiu. I tak ja na przykład przyszłam na Akademię Sztuk Pięknych w Łodzi zupełnie przez przypadek, bo ja tego nie planowałam, bo ja chciałam strasznie studiować na Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach, bo tam było tylko i wyłącznie wtedy projektowanie graficzne i w Poznaniu. Natomiast ja pochodzę z Podkarpacia, więc wybór był taki, że Poznań jest jednak za daleko dla mnie.
I wybrałam Katowice, ale tam zabrakło mi kilku punktów, bo zeżarł mnie stres, zapomniałam języka w gębie i tak dalej, to nieważne. Ważne jest to, że wylądowałam w Łodzi na sztukach wizualnych i też miałam się przenosić na grafikę, ale stwierdziłam, że nie, bo sztuki wizualne są na tyle wyjątkowym wydziałem w ogóle, że mm, mogłam właśnie doświadczyć różnych dziedzin. Na przykład nie wiedziałam, że będę malować. Raczej nie, nie wiedziałam tego. Chciałam y, tylko i wyłącznie zajmować się grafiką projektową, y, ale y, ruszyłam też po prostu w inne dziedziny. Więc y, mogłam porysować, mogłam porzeźbić, y, zajmowałam się grafiką y, warsztatową, więc tak naprawdę wszystkie dziedziny sztuki takie ogólne y, dotknęłam na tych studiach. I to był najpierw licencjat, a potem ma magister. Także y, na magistrze jeszcze dotknęłam animacji w ogóle, to też jest super, bardzo przydatne w dzisiejszych czasach y, dla projektanta graficznego, bo nawet jeżeli ja tego nie robię, to wiem, jak rozmawiać z animatorami. I nauczyłam się przede wszystkim tam y, rozmowy, bo nie na każdym kierunku ta rozmowa jest taka ważna, y, jak na sztukach wizualnych. Y, rozmowa, słuchanie, y, street art, wszystko, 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 co mi się teraz kotłuje w głowie, ja po prostu nauczyłam się tam. Więc gdyby, gdybym zrezygnowała z tego i przeszłabym na grafikę, to podejrzewam, że nie byłabym tak kreatywna, nie potrafiłabym tak łączyć różnych technik. To jest moim zdaniem bardzo wartościowe.
Mhm, czyli to jest y, nauka kompetencji miękkich plus y, nauka wyrazu artystycznego i warsztatu.
W zasadzie to wszystkiego się uczyliśmy tam, nawet nie wiedząc, że się tego uczymy i to też było cudowne. Ja uwielbiałam na przykład podsłuchiwać um, rozmów <laughs> moich profesorów. Może nie powinnam o tym mówić, ale zawsze mnie one fascynowały, bo y, ja nie uczestniczyłam w tych dyskusjach, ale zawsze się czegoś ciekawego dowiedziałam. Na przykład dzięki nim zostałam wegetarianką, <laughs> bo rozmawiali sobie moi profesorowie po prostu na ten temat, na temat jakiejś książki i w sumie ich argumenty mnie przekonały, że przecież no dobra, chciałam zostać wegetarianką, ale zawsze to odkładałam i teraz od kilku lat już nie jem mięsa i to też dzięki studiom. <laughs>
Czyli po prostu Akademia Sztuk Pięknych zmienia zupełnie życie. No dobrze, chciałaś trafić do Katowic, trafiłaś do Łodzi. I jakie były twoje obserwacje to, co do tego miasta? Ty bywałaś tutaj wcześniej, wiedziałaś, jak, jak wygląda to miasto, zaskoczyło cię pozytywnie, czy pewnie też były jakieś takie małe, niemiłe zaskoczenia?
Małe, <laughs> ogromne, to jedno wielkie zaskoczenie niemiłe jest to Łódź. <laughs> Ogólnie Łódź jest tragiczna. Jakby dla mnie dziesięć lat temu, bo ja się wprowadziłam dziesięć lat temu z pięknego Podkarpacia, gdzie w ogóle nie ma wandalizmu za bardzo, yy, nie ma yy, takiego brudu, nie ma takiej szarości. Wszystko jest piękne, kolorowe, wszędzie krzaki, yy, drzewa, pola. I zderzyłam się z rzeczywistością łódzką i strasznie źle się czułam przez pierwsze dwa lata. Przez pierwszy semestr w ogóle to nawet mi się nie chciało przykładać. Nawet nie za bardzo się starałam. Ale potem zaczęłam zauważać, że przecież po coś tu jestem, po coś tutaj trafiłam, więc zaczęłam cisnąć, zaczęłam poznawać to miasto, zaczęłam chodzić w różnych dziwnych miejscach. Przestałam się bać, bo to też ja jestem z małej miejscowości, więc dla mnie to był wielki szok. Taki też, że na przykład pierwszy mój weekend, gdzie gdzieś tam wyszłam w Łodzi, to poszłam na festiwal designu, wyszłam z tego festiwalu designu i wylądowałam na ulicy, na ulicy Piotrkowskiej na festiwalu światła. To było dla mnie takie niebywałe strasznie w ogóle, co, gdzie ja jestem. Dla osoby, która jest z, z dalekiego Podkarpacia, gdzie jedynym wydarzeniem w roku to są Dni Radymna, <laughs> no to to było ogromny, ogromny taki szok, szok kulturowy w zasadzie. I ja chodziłam do liceum plastycznego i teoretycznie ja powinnam takie rzeczy znać. I, i powinnam być bardzo, bardzo taka otwarta, ale czegoś tam zabrakło. A pewnie <laughs> kultury ogólno pojętej, bo jednak na Podkarpaciu ludzie się skupiają na innej kulturze. Na przykład na kulturze picia <laughs> albo po prostu na zabawach po tańcówkach, co też ma swój urok, co ja też teraz wykorzystuję oczywiście, bo te moje grafiki czasem czy połączenia kolorystyczne są totalnie swojskie i podchodzę do tego świadomie i wykorzystuję to jak najbardziej. Także wszędzie, gdzie byłam i wszystko, co widziałam i wszystko, co przeżyłam, ma na pewno ogromny wpływ na to, kim jestem teraz.
Mhm. A czy czułaś wsparcie profesorów podczas studiowania w Akademii Sztuk Pięknych? Czułaś, że jesteś dobrze zaopiekowana dydaktycznie?
Powiem tak, moje ulubione pracownie, w których ja, że tak powiem, dorastałam artystycznie, to była pracownia intermediów profesora Wiesława Korolaka. Teraz tą pracownią opiekuje się Małgosia Ogórek i pracownia obrazu u profesor Aleksandry Gieragi. I to były takie osoby, które mnie, mną się tak zaopiekowały, że To wszystko, o czym ty powiedziałaś, było totalnie na maksa. Od nich się bardzo dużo dowiedziałam i oni bardzo dużo mnie wspierali, słuchali i pchali tam, gdzie zobaczyli po prostu mój potencjał. Strasznie dużo mi też rzeczy opowiadali, żebym tak otworzyła umysł swój. Co myślę bardzo się udało. Ja u nich robiłam dyplom i na studiach licencjackich, i na studiach magisterskich. I one były zupełnie inne i na studiach licencjackich, i na magisterskich, ale jakby bardzo mi to pomogło, że oni mnie wspierali, zawsze bardzo się cieszyli na każdy mój sukces, na każdą wystawę, na każdą decyzję w zasadzie. Nie, nie było żadnej krytyki pod tym względem, jeżeli chodzi o mój przypadek. Także za to im bardzo dziękuję. Myślę, że to jest największy skarb, jaki mnie w Łodzi tutaj spotkał.
Mhm. A jeśli chodzi o pracownie, czy dobrze są wyposażone, czy trzeba by jeszcze coś zmienić? Jak ty to oceniasz? Czy w ogóle tu można mówić o wyposażeniu pracowni, czy to jest bardziej kwestia oprogramowania i no, płótna, farb?
Sztuki wizualne to jest wydział, który nie jest w budynku Akademii Sztuk Pięknych. On się znajduje na ulicy Franciszkańskiej, co czyni go zupełnie, totalnie wyjątkowym wydziałem, z tego względu, że mm, tam jest taka mini społeczność, każdy sobie pomaga, w ogóle nie ma, nie ma pytań, po prostu wszyscy w stosunku do siebie mili bardzo i jest cudownie. Ale przez to, że jesteśmy na uboczu, jesteśmy tą małą szkołą, bo u nas się tak właśnie mówiło, że sztuki wizualne to jest mała szkoła, a Akademia Sztuk Pięknych, główny budynek to jest duża szkoła. <laughs> To faktycznie mieliśmy braki i to bardzo duże, ale zmienia się to, bo jak już tam odchodziłam, moją karierę kończyłam na Akademii Sztuk Pięknych, to został wyremontowany budynek dodatkowy, tak, taka dobudówka i tam są pracownie dla animatorów i tam jest podobno pięknie, <laughs> nie widziałam, ale sprzęt jest i to się wszystko zmienia, więc no, myślę, że na, na plus. Jeżeli chodzi o, o inne pracownie, no to no nie ukrywajmy się, no ja skończyłam szkołę w dwa tysiące osiemnastym roku, no to już troszeczkę się zmieniło, no mieliśmy kryzys wielki, nie było tam studentów przecież, wszyscy studiowali yy, zdalnie. Teraz znowu mamy kolejny kryzys. Yy, natomiast yy, to jakby nie jest chyba moim zdaniem takie ważne, bo najważniejsze są chęci. Jeżeli ktoś chce coś osiągnąć w życiu, to nie patrzy się na to, co jest, co daje szkoła, tylko on y, daje od siebie. Ja znam wielu, o, wiele osób, które uważają, że to szkoła powinna dawać, dawać, dawać i potem oni się strasznie denerwują, że ta szkoła im czegoś nie dała, na przykład, że, że nie było jakiegoś sprzętu, albo że ktoś coś wymaga, że ktoś coś przyniesie samego, albo że zapłaci ze swoich pieniędzy na jakiś projekt. Ale dla mnie to jest w ogóle bezsensowne i takie czcze gadanie, no bo to my jesteśmy najważniejsi jako jednostka, więc to my powinniśmy się o siebie starać i o to, co, co chcemy osiągnąć, bo my to wiemy najlepiej, nie akademia. My możemy o tym mówić, możemy rozmawiać z profesorami i oni to odkryją oczywiście i mogą pomóc. Natomiast najważniejsze są te chęci właśnie, żeby od siebie dużo wymagać.
Częściowo odpowiedziałaś mi na pytanie, którego ci jeszcze nie zadałam, a miałam, czyli dla kogo to nie jest uczelnia. Czy chciałabyś jeszcze dodać coś do tego?
Ale oczywiście, ja mam zawsze dużo rzeczy do powiedzenia. <laughs> A i właśnie ciekawostka, tego nauczyłam się na Akademii Sztuk Pięknych, bo ja wcześniej aż taka wygadana nie byłam. <laughs> Nauczyłam się tutaj dużo mówić, bronić siebie i tak dalej. Ale no Akademia Sztuk Pięknych faktycznie dla każdego nie jest. Na pewno nie jest to szkoła dla tych, którzy są roszczeniowi i uważają, że cały świat im podlega. Chociaż wbrew pozorom ponad połowa studentów Akademii Sztuk Pięknych taki, tacy są. Jakby to jest też dobre, no bo artysta to jest jednostka i powinien opowiadać o tym, co on czuje. Natomiast ja jestem z tych, którzy nie opowiadają o sobie, tylko opowiadają dla kogoś. To jest inna sytuacja.
To może wiesz co, to może za- zapytam cię, dla kogo jest ta uczelnia po prostu.
O. No więc uczelnia i Akademia Sztuk Pięknych ogólnie, nie tylko w Łodzi, to jest na pewno dla osób takich elastycznych, otwartych, które chcą się uczyć i poznawać i chłonąć świat po prostu. Na pewno też jest to uczelnia dla osób wrażliwych, które po prostu swoją wrażliwość potrafią przekształcić w coś jeszcze, w coś dobrego, w coś, co mm, sprawi, że inny człowiek, patrząc się na to dzieło na przykład, czy na tą osobę, yy, pomyśli o czymś, co jest zupełnie totalnie ważne, a na przykład na co dzień o tym nie myśli. To jest yy, osoba, która stu- powinna studiować na Akademii Sztuk Pięknych, no to to jest właśnie osoba, która potrzebuje wychodzić do ludzi, którzy potrzebuje po prostu chłonąć świat cały.
A za co polubiłaś Akademię Sztuk Pięknych i, i w ogóle dlaczego zostałaś w Łodzi, skoro to miasto nie jest najpiękniejsze?
To jest dobre bardzo pytanie, bo w sumie większość absolwentów z naszej akademii wyjeżdża z Łodzi. Bardzo mało tutaj ludzi zostało. Moi przyjaciele, przyjaciółki, którzy studiowali ze mną, no już są roz, Rozdysponowani na cały świat w zasadzie. W Łodzi bardzo mało ludzi zostaje, bo po prostu tutaj jest mało ofert rozwojowych dla artystów. Co też mam wrażenie się nieco zmienia, ale jest tak strasznie powoli, a to z takiego powodu, że Łódź jest blisko Warszawy. I o ile Łódź jest moim zdaniem w ogóle świetna dla ilustratorów, bo życie jest tanie, a zarabiać można przecież jakby na całym świecie, to tych ilustratorów jakby jest totalnie mało w Łodzi. I tak samo jest mało projektantów graficznych, i tak samo mało jest animatorów. Oni znaleźli swój świat gdzie indziej. Trudno mi jest stwierdzić dlaczego. Być może właśnie dlatego, że Łódź można albo kochać, albo nienawidzić. Ja jakoś pokochałam tą Łódź z tego względu, że ona jako miasto też jest taka swojska nieco. Ja mieszkam w zasadzie na Starym Mieście na Bałutach, więc to jest, tam jest <laughs> wszędzie widoczna taka swojskość. Mi to bardzo odpowiada. Poza tym ja bardzo Łódź y, lubię i szanuję za to, że Łódź jest autentyczna i ona nie udaje. Dla mnie to są takie bardzo ważne wartości i faktycznie idąc przez ulicę Łodzi wszędzie jest, wszędzie, wszędzie po prostu jest widoczna ta autentyczność. Wszędzie mamy te pomazane <laughs> ściany. Dla mnie to jest urok niesamowity, choć na początku strasznie się tego bałam. To zaczęłam rozumieć po prostu to miasto i zaczęłam rozumieć, że to jest dobre miejsce dla mnie do życia. Bo skoro ja jestem autentyczna, staram się być taka, to, to jest dla mnie dobre. Bo ja nie potrafiła po prostu żyć w mieście, gdzie trzeba cały czas udawać. Albo pokazywać, że ma się więcej, albo cokolwiek innego, albo gonić za pieniądzem. Mnie to zupełnie nie rajcuje. Więc tak się złożyło, że faktycznie y, mam teraz pracownię od miasta. Dostałam dofinansowanie teraz też na firmę, na swoją działalność gospodarczą y, też w Łodzi, więc na razie tu zostaję. Czy stąd ucieknę? Chyba nie. Ja nie, ja nie znalazłam innego miasta, które byłoby dla mnie. Podkarpacie jest za małe dla mnie, a jednocześnie za duże, chociaż jest cudowne, uwielbiam tam wracać. Natomiast Łódź jest taka, że sobie można na wiele <laughs> rzeczy pozwolić i jakby też nie, nie czuć takiej konkurencji chyba. Może dlatego też jest tutaj super. Jest trochę straszne, jak się tutaj młody człowiek wprowadza i zwłaszcza dziewczyna. Bardzo straszne to jest, ale to trzeba po prostu przeżyć. Ogólnie nigdy nie miałam takiej sytuacji przez dziesięć lat, żeby mnie ktoś <laughs> zaatakował na ulicy. Dla mnie jest więcej plusów. Dla mnie Łódź jest bardziej otwarta po prostu.
Przez to, że jest otwarta i ja jestem kreatywna, to myślę, że to jest dobry duet po prostu.
Mhm. To jeszcze powiedziałaś, że w Łodzi jest mało ofert pracy, ale ty zadbałaś o siebie sama, założyłaś własną firmę. Powiedz mi jeszcze, czy w ogóle uczelnia wspiera biznesy własne, uczy, przygotowuje do tego, jak tworzyć własną markę, czy raczej właśnie tworzy pracowników?
Ofert pracy fajnych, takich no ciekawych, które są wyzwaniem w Łodzi, jest bardzo mało, więc no przyznam się szczerze, że ja po pandemii straciłam etat, co mi bardzo na dobre wyszło i wysyłałam kilka C V w różne miejsca, też do korporacji, bo chciałam sprawdzić się w innych miejscach, ale ciekawostka jest taka, że totalnie nikt mi nie odpowiedział w ogóle. Więc ja sobie pomyślałam, no dobra, nie chcecie odpisywać, to ja sobie zrobię swój po prostu etat i zobaczymy, co wyjdzie z tego. No, jestem młoda, nie mam rodziny, mogę sobie poszaleć, mogę zaryzykować, albo wyjdzie, albo nie wyjdzie. No więc zaryzykowałam. Na razie yy, myślę, że bardzo dobrze yy, zadecydowałam, że coś takiego zrobię, yy, jak swoją pracownię właśnie yy, grafiki yy, w centrum Łodzi. Na razie yy, wszystko się kręci w dobrym kierunku. Yy, u nas na yy, sztukach wizualnych było tak, że yy, mieliśmy dużo zajęć takich, yy, które uczy, jak zdobyć pracę, yy, jak zrobić portfolio, jak napisać o sobie, jak napisać bio, yy, jak pisać, to też jest ważne. Ja z tego bardzo dużo wyniosłam, bardzo dużo rzeczy się takich nauczyłam właśnie, jak, jak pisać o sobie, jak mówić o sobie.
Mhm.
I tego całkiem sporo było. Natomiast no, Akademia Sztuk Pięknych nie jest po to, żeby uczyć kogoś, jak pracować. Akademia Sztuk Pięknych jest po to, żeby wydobyć osobowość kogoś. Więc tego zupełnie się nie nauczyłam na Akademii, ale nauczyłam się na praktykach, które Akademia wymaga. Ja akurat wybrałam sobie prak- praktyki w studio graficznym. Tam bardzo dużo się nauczyłam i wtedy potwierdziłam, że faktycznie no, chcę to robić, to co robię dzisiaj. Na Akademii Sztuk Pięknych wbrew pozorom nie zajmowałam się w ogóle projektowaniem graficznym. Jeszcze na licencjacie próbowałam, ale potem stwierdziłam, że mm, warto wykorzystać to, że jestem na Akademii Sztuk Pięknych i nauczyć się innych rzeczy. Więc projektowanie graficzne u mnie było dodatkowe zupełnie i ja to robiłam na swoją rękę i tego się uczyłam dodatkowo. Też często zapisywałam się na jakieś dodatkowe zajęcia po prostu na grafice i to dodatkowo wszystko kręciłam po prostu, a korzystałam z innych zalet Akademii, co myślę, że bardzo dla mnie było budujące.
Mhm. Zaprojektowałaś logotyp Kipiszu.
Przepiękny. Zrobiłaś rebranding Kuboty. Czy można to nazwać rebrandingiem?
Nie.
Nie. Co to, co to w zasadzie?
<laughs> To, to, to...
Co, co ty zrobiłaś?
<laughs> Kubota to jest taki y, trochę wybryk mój.
<laughs>
Moja historia jest taka, że mm, ja, ja, ja zaczęłam pracować już będąc na studiach, ponieważ ja miałam przerwę roczną między licencjatem y, a magistrem. I wtedy zaczęłam pracować pod Łodzią i projektowałam piżamy. <laughs> Rysowałam ilustracje na te piżamy, y, kolorystykę i tak dalej, i tak dalej. Nieważne, ale y, był to jakiś etap y, wtedy dla mnie ważny. Później dzięki temu dostałam właśnie taką ofertę pracy w firmie, która już nie istnieje, ale oni się zajmowali właśnie projektowaniem identyfikacji, zdjęciami i ogólnie rzeczami związanymi z wizerunkiem małych i, i średnich firm. I przy okazji oni wymyślili dodatkowy biznes, czyli klapki. Właśnie wpadli wtedy na ten świetny pomysł, żeby reaktywować Kubotę. No i wtedy właśnie do mnie ekipa napisała, czy ja bym się nie zajęła znakiem dla nich. I to było tylko znak. Jakby w ogóle nie było ani kolorów, ani nie było tam w zasadzie nic więcej, tylko zrobienie znak, znaku. No więc ten znak powstał dość szybko. Szybko to poszło, ale myślę, że do dzisiaj bardzo fajny jest ten projekt, bo on, on miał nawiązywać oczywiście do starego znaczka, ale miał być jakiś taki nowszy troszeczkę, taki bardziej dla młodszych ludzi. To było bardzo malutkie zlecenie, takie właśnie studenckie. Myślę, że warto po prostu mieć różne kontakty i być otwartym na, na różne y, sposobności, na różne zlecenia, bo ja nawet się nie spodziewałam, że to będzie sukces. Ja nawet się nie spodziewałam, że będę widziała ten znak na ulicy.
Powiedz mi, czym teraz się zajmujesz, jeżeli możesz zdradzić, jakie są Twoje zlecenia, czego dotyczą, a może też właśnie własna marka.
To jest ciekawe, bo robię coś, czego w zasadzie nie widać za bardzo na Instagramie. Oczywiście są projektantki grafiki, które na Instagramie są. Są osoby, które w Polsce, które swoje marki osobiste tworzą i robią to bardzo dobrze. Natomiast ja trochę inaczej do tego podchodzę, bo ja się w ogóle nie spinam. <laughs> Ja to robię zupełnie dla zabawy i to bardzo lubię. I dzięki temu, że ja działam aktywnie na Instagramie, mam mnóstwo klientów, oni sami do mnie przychodzą. Ja w ogóle nie muszę się starać i nie mówię to, żeby się pochwalić, ale po prostu, żeby wskazać, że to jest bardzo dobra droga. Bo bardzo dużo ludzi bardzo boi się pokazywać swoje prace, co jest dla mnie bardzo, bardzo złym kierunkiem. Ja tak robiłam też. Przecież ja też przez lata nie pokazywałam rzeczy. Ludzie w ogóle, moi najbliżsi znajomi nie widzieli, że ja zrobiłam znak dla Kuboty. Ludzie nie wiedzieli, że ja potrafię zrobić kolaż albo że potrafię zrobić ilustrację.
Bo ja po prostu tego nie pokazywałam. Byłam na etacie, wcześniej y, projektowałam te piżamy, wcześniej jeszcze zajmowałam się inną marką i jakby nie miałam nawet czasu ani myśli, żeby zrobić portfolio takie kompleksowe, ani żeby to wrzucać do internetu, bo nie potrzebowałam też tego zrobić. Natomiast jak skończyłam mój etat ostatni, no to musiałam po prostu zacząć. I zaczęłam po prostu od zabawy, zaczęłam różnych technik i różnych zabaw po prostu na Instagramie. I okazuje się, że to dla mnie jest po pierwsze bardzo fajne, bo lubię to robić, a po drugie, że mi się to bardzo opłaca. Więc tutaj zachęcam wszystkich w ogóle, nawet żeby nie czekać, tylko nawet już zaczynając studia, wrzucać te rzeczy na Instagrama i do sieci, żeby nawet jeżeli te projekty nie są genialne, żeby uczyć się, jak to działa. Jak działa Instagram, jak działa Facebook, jak działają inne platformy, gdzie y, trzeba po prostu się pojawiać, y, bo potem jest po prostu łatwiej. Jeżeli y, nie uda się komuś na przykład po studiach znaleźć pracy, to wtedy będzie wiedział, jak sobie dorobić na przykład. I drogą pantoflową to będzie po prostu y, dalej leciało. Ja mam też dużo y, takich zleceń, które są z polecenia. Na przykład ktoś, kto jest moim znajomym, zobaczył gdzieś, że ja na przykład na Facebooku albo na Instagramie udostępniłam jakiś projekt i oni mnie polecili dalej. Na przykład tak wynikła moja współpraca z magazynem Naturą, która jest wydawana przez drogerię Natura. No, to jest bardzo duży klient. Właśnie przez polecenie od koleżanki z Łodzi, która zajmuje się kolażem. Ona mnie poleciła, że mogłabym się zająć projektowaniem okładek. I teraz co miesiąc przez rok tworzymy unikalne, kolażowe takie właśnie okładki na magazyn Natura. I gdybym ja tego nie pokazywała, to nikt by o tym nie wiedział, że ja potrafię coś takiego zrobić i po prostu nie miałabym wspaniałego i bardzo fajnego takiego zlecenia, nie poznałabym tylu fajnych ludzi też.
Chyba mogłybyśmy jeszcze długo rozmawiać, ponieważ robisz świetne projekty, ale to już odsyłamy na Instagrama. Tam między innymi też można obejrzeć książeczkę dla dzieci, którą zaprojektowałaś, a która jest bardzo oryginalna i ciekawie odbija się na tle pozostałych książek. Ale to już zachęcamy do tego, żeby wejść na Instagrama. Jak Cię znaleźć?
Śmiało wbijajcie do mnie na Instagrama, to jest krzyżówka kropka studio. Pod tą samą nazwą jest moja domena, także w w w kropka krzyżówka kropka studio. Piszcie do mnie, śmiało wpadajcie, ja jestem otwarta, zawsze się mogę podzielić swoją wiedzą. Jeżeli wpadło wam coś teraz do głowy i na przykład sobie pomyśleliście, dobra, ale powiedziałaś coś, ale <laughs> ja na przykład nie skończyłam wątku, To śmiało piszcie do mnie, jeżeli potrzebujecie pomocy, to yy, ciekawostka. Mam teraz uczennicę, która chce się dostać do, do nas na akademię, na projektowanie graficzne i prowadzimy lekcje razem. Więc jeżeli macie ochotę, potrzebę, to piszcie do mnie śmiało.
Dobrze, bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję.